Witam, mała aktualizacja, co tam słychać u nas w hodowli. No tak jak widzimy, powstała u nas wojlera, która ma na celu umożliwiać wychodzenie gołębiom właśnie na dwór, na jakieś tam krótkie podlatywanie, żeby gołębie też nie były cały czas w gołębniku, tylko mogły gdzieś tam wyjść, pochodzić po ziemi. No gdzieś to według nas dobrze się sprawdza, bo jakieś tam pierwsze rezultaty widzimy wśród gołębi, jak na przykład się zachowują. Myślę, że będzie to w jakimś stopniu może pomóc w hodowli i przygotowaniu do sezonu lotowego. Wojlera ma 4 metry jest szeroka, 16 długa, na całej długości gołębnika powstała, że tak powiem. No na przyszły rok chcemy trochę inaczej ją skonstruować, bo też stawialiśmy ją bardzo szybko z tego względu, że gonił nasz czas, a chcieliśmy, żeby gołębie jak najszybciej mogły wychodzić. No, powstała gdzieś około miesiąc temu, ponad miesiąc temu, bo zależało nam, żeby te późne gołębie, które zostaną u nas w hodowli, mogły też się jakoś tu obyć z tym, co widać, bo zawsze gdzieś tam kilka sztuk ginęło, tych późnych, a zobaczymy, jak teraz się sprawdzi. No ale gdzieś tam widzimy, że stare gołębie też całkiem inaczej się zachowują, w tym sensie, że mniej są strachliwe, bo wiadomo, hodowcy mniej czasu spędzają w zimowym okresie w gołębniku, więc to też ma tam jakiś wpływ. No i też pod jakąś tam formą gołębie też nie są tak zapasione, przysłowiowo mówiąc. Też skrzydła nie są zastane, mięśnie bardziej pracują, więc myślę, że będzie to miało jakiś tam może plus w przygotowaniu do sezonu lotowego. Może nie jakiś tam duży, no ale myślę, że na te pierwsze lota no na pewno gdzieś tam może coś to pomóc, więc wszystko się, że tak powiem, okaże w praniu. No tak, jak widać, tu mają jeszcze takie siodełko z desek, żeby mogły sobie siadać, podlatywać. No to gdzieś tak to wygląda na zewnątrz. Też jeszcze myślimy nad <clears throat> zmianą trochę gołębnika, bo chcemy, żeby powstał korytarz, no tylko nie wiemy, czy wyrobimy się po prostu z czasem, bo czasu jest bardzo mało. Jeszcze trochę będziemy wpuszczać gołębie w pary, no tam trochę, no 2 miesiące, tak jak widać, te samce są wypuszczone. Nic, że tak powiem, nie siedzi w gołębniku, 3 czy 4 sztuki, ale to są, że tak powiem, starsze gołębie.
Które no boją się chyba wychodzić, żeby jaszcząb czy coś nie uderzył, no ale szczerze mówiąc, ani razu jaszcząb w gołębie nie uderzył, ani w wolierę, bo też gdzieś tam się baliśmy, że może tak być, że uderzy w gołębnik i będzie kichało w tą wolierę i dostanie się do środka, no ale na szczęście nic się nie uderzył, nic się nie dzieje, więc dobrze. Co mogę jeszcze powiedzieć? No gołębie są... Nasze gołębie już są też po kuracji na salmonelozę i na odrobaczone. No teraz jeszcze chcemy gołębie zaszczepić. No jak zmieni się pogoda, bo na ten moment jest minus 7, minus 8 cały czas. Więc nie wiem, czy się uda jeszcze w starym roku je zaszczepić, bo no poprawa pogody ma być dopiero we Wigilię. A no musi być kilka dni też na plusie, żeby gołębie zdążyły się oswoić i przyzwyczaić do tej pogody. Więc no zobaczymy, czy się uda jeszcze w tym roku. Fajnie by było, gdzieś tam chcieliśmy, żeby to się udało jeszcze zrobić w tym roku. Wiadomo, na grzyba dopiero sprawdzę po badaniach, jak pojadę sobie gołębie pobadać, czy jest sens w ogóle podawać, czy nie ma sensu. Koksydia i żółty guzek, no wiadomo, jak się tam wpuści w pary, gołębie jajka poniosą, to wtedy. No więc to tak. No gołębi w tym roku na wystawę nie dawaliśmy okręgową w ogóle. W ogóle podjęliśmy takiej decyzji, że no nie pójdą z różnych tam jakichś naszych osobistych przyczyn. Więc gołębie nie poszły w tym roku na wystawę. Zobaczymy, co będzie ten, że tak powiem. Bo raczej do Katowic na ogólnopolską będziemy się wybierać, choć jeszcze się zastanawiamy, ale myślę, że pojedziemy, bo też mam w planach, że tak powiem, zmienić trochę program lotowy, na którym lecieliśmy ostatnie kilka lat, bo no też co ileś lat trzeba coś zmienić w hodowli, więc przyszedł ten właśnie ten rok, że będziemy zmieniać program lotowy. Karma zostaje ta sama jak od 2020 roku, no a tu co do produktów, no coś tam będziemy zmieniać. Myślę, że zmienię całkowicie program lotowy. Na jakiej firmie polecimy? No jeszcze nie wiem, gdzieś tam na razie czytam, analizuję, rozmawiam z różnymi hodowcami, no gdzieś tam w dużej mierze z panem Markiem Przywarą. No i gdzieś tam decyzja dopiero zapadnie, myślę, że w lutym, bo też czasu już jest coraz mniej, bo przygotowanie gołębi cały czas trwa, no jak widać na filmiku. Teraz wypuszczone są samice, no to widać, że są gołębie bardzo żywiołowe, zdrowe przede wszystkim, więc Jesteśmy zadowoleni w zeszłym roku. Myślę, że miałem mocny, trudny sezon w 2021 roku to było, jak robiliśmy tę kurację. No gdzieś tam było widać, że no, miały trud sezonu, więc później, że tak powiem, dochodziły do siebie. W tym roku trochę rzeczy pozmienialiśmy w okresie pierzenia. Myślę, że na nasze oko jest na plus, a no tak naprawdę sezon zweryfikuje. Też zapatrujemy się z jakimiś tam niewiadomymi na przyszły sezon, z tego względu, no, że zachodzi na naszym gołębniku zmiana pokoleniowa tak zwana. Wszystkie gołębie, które były w trzonie drużyny, które robiły naprawdę super czołowe wyniki, wycofujemy. No wiadomo, na tej ostatniej Holandii zginęło nam 5 sztuk, w tym 4 super czołowe samce. Ten jeden to miał iść już do wojlery, miał być w rozpłodzie. No a te 3, że tak powiem, miały być trzonem na kolejne 2-3 lata, więc no zobaczymy. No myślę, że osłabienie hodowli w pewnym sensie jest, no ale jest trochę młodzieży. Myślę, że z tego, co tu zostało, też coś się pojawi. Co mogę jeszcze powiedzieć? Na spis będziemy mieli około 100 sztuk. Coś tam jeszcze na pewno odleci po jakichś treningach. No wiadomo, oblota, wiadomo, że później będzie jaszcząb kusował, więc no jest tam, zapatrujemy się z optymizmem, <laughs> że tak powiem. I to tyle. Gdzieś jesteśmy też po już sekcyjnym rozdaniu nagród. Z tego, co mi podobno wiadomo, no to oddziałowego zebrania ma nie być. Więc gdzieś tam na pewno na sprawozdawczym dostaniemy nagrody za oddział, to tam pokażę, bo od zeszłego roku nie bierzemy pucharów, tylko bierzemy sobie takie tabliczki do powieszenia na ścianie, bo no doszliśmy do wniosku, że już trochę tego mamy w domu. Szkoda gdzieś tam, żeby to, że tak powiem, wyrzucać te stare puchary, no to przeszliśmy na tabliczki. Wiadomo, że jak tam puchar, nie wiem, by był z jakiegoś okręgu czy z czegoś, no to wiadomo, z tego jeszcze możemy gdzieś tam sobie zabrać, a to sekcja, oddział, raczej będziemy brać już teraz tylko tabliczki. Fajnie, fajnie to wygląda, pokażę to na końcu filmiku, jak wrócę do domu. No co jeszcze można powiedzieć, teraz wypuściłem samicę, no są zdrowe, cieszą się, że mogą sobie oblatać. No mówię, woliera myślę, że da też plusy. No nigdy takiej nie mieliśmy. Na przyszły rok chcemy ją trochę usprawnić, z tego względu, że chcemy gotowe ramy po prostu sobie poskręcać, zmienić też siatkę, bo no ta nie jest jakaś tam super rewelacyjna, więc no, będziemy chcieli trochę inną kupić, poszukać bardziej plecionkę.
No zobaczymy, no fajnie w tym roku, że się udało to zrobić. Też tam nam zależało na czasie. Teraz też jeszcze muszę trochę rodowodów porobić, bo no, nie gołębie sprzedaliśmy. Obiecałem hodowcom, że zrobię, więc w najbliższym czasie też będą wysyłki tych rodowodów, więc no super. Cieszę się, że po prostu gołębie są, hodowcy są zadowoleni z naszych gołębi. Gdzieś tam jeden hodowca wziął od nas 30 sztuk chyba do lotów, 21 mu zostało, więc jesteśmy mega zadowoleni. Kilku hodowców tam też wzięło, z tego co wiem, też tam brali na przykład 5-6, połowa pozostawała, więc zobaczymy. Też tam kilku kolegów wzięło do rozpłodu. Myślę, że coś na pewno się z tych gołębi pokaże, da uciechę hodowcom, że będą szły i będzie się coś po nich pokazywać, czy nawet one same będą robić super fajne konkursy. Więc no tak to gdzieś tam u nas wygląda. Myślę, że teraz wrócę do częstszego nagrywania filmiku, bo gdzieś tam obiecałem, że cały czas będziemy, że będę coś tam nagrywał, no ale wiadomo, jest grudzień, też tam mam taką branżę, pracuję w takiej branży, że no teraz mamy najwięcej pracy, więc trochę mi to brakuje mi tego czasu, więc no tak to wygląda. Więc chciałbym życzyć jeszcze z tego miejsca szczęśliwego nowego roku, dużo To mamy za ten rok. Tak to wygląda. Tak mamy za zeszły rok. Tak to wygląda. I jeszcze dostaliśmy w zeszłym roku takie coś.